W Stanach Zjednoczonych i Kanadzie dzisiaj Dzień Świstaka, a w Suwałkach nocą z 1 na 2 dzień lutego słupki termometrów wskazały minus 27,7 stopni Celsjusza, a przy gruncie temperatura spadła do minus 35, podał suwalski ratusz. Wokół miasta temperatura spadła jeszcze niżej. Ze zdjęcia nadesłanego do nas przez mieszkankę Szelmentu wynika, że o 6:15 rano czujnik pokazał lokalnie minus 40 stopni Celsjusza. Prezydent miasta podjął decyzję o całodobowym otwarciu budynku dworca PKS. Działa także miejska ogrzewalnia przy ulicy Sportowej. Dzieci wróciły do nauki szkolnej po prawdziwie zimowych feriach. Prognozy wskazują, że nadchodząca noc będzie także bardzo mroźna. Środa i czwartek przynieść mają nieco łagodniejsze temperatury, ale zima nie da o sobie zapomnieć. W drugiej połowie tygodnia mogą się pojawić opady śniegu i nasilony wiatr. Apelujemy do mieszkańców Suwalszczyzny, by nie pozostali obojętni na los ludzi. Jeśli zauważycie osobę potrzebującą wsparcia, zadzwońcie po pomoc. Numer 112. Ale też prosimy o zainteresowanie osobami, które z uwagi na zaawansowany wiek lub stan zdrowia mogą potrzebować wsparcia w postaci zakupów, rozpalenia w piecu. Zajrzyjcie do nich, tak po prostu. Nie możemy też przejść obojętnie nad losem zwierząt. Pomóżmy przetrwać im ten trudny czas. Dajmy schronienie i miskę, by nie zapłaciły życiem za obojętność człowieka.